Spójrzcie na murek. Widzicie na murku? Jego mościa. Patrzy, czy się nic nie dzieje. Godzina jest 12, 24. Mieliśmy takiego czarnego kota i niestety nie mamy tego kota od miesiąca ponad i podejrzewamy, że może trafił na niego, bo był taki młody i mniej roztropny. Bo biała to z kuną wygrała, a czasami przychodzi do domu taka lekko poddenerwowana, więc podejrzewamy, że jego spotyka. Pik, skoczył tu z murka i zaraz będzie po terenie, po placu szedł. O. Zatrzymam. Przełączę kamerę. Weźmiemy na tą. I macie tutaj dalej pana lisa. I kamera następna. Tutaj zobaczymy, czy będzie widać go. Biegnie kolega. Lisek. No i tam.